Kiełbasę białą lepiej mrozić przed parzeniem czy po parzeniu? Efekt jakby bardziej świeżej kiełbasy, tak organoleptycznie, będziesz mieć, jeśli będziesz mrozić tą kiełbasę białą przed parzeniem. Wtedy ją wyciągasz i sobie na świeżutko białą kiełbasę parzysz. Jakby i będziesz czuć, jakbyś ją przed chwileczką dopiero nadział i zajarał taką świeżą. Ale powiem Ci, że ja w większości, chociaż ostatnio znowu zacząłem inaczej robić, ale zazwyczaj, gdy robiłem na przykład, nie wiem, 20 kg tej białej kiełbasy, bo na przykład robiłem ją na grilla sobie, no to ja ją od razu do jednej wody, w jednym garnku wkładałem, parzyłem, wyciągałem, studziłem, pakowałem sobie po 3-5 próżniowo i takie mroziłem. Później wystarczy taką kiełbasę odmrozić i odgrzać, a nie trzeba już jej za każdym razem parzyć w wodzie o tej samej temperaturze, że trzeba mierzyć temperaturę wody, trzeba mierzyć temperaturę w środku kiełbasy, tak? Więc jakby to ułatwia sprawę. Wystarczy ją położyć na grilla na minutę z każdej strony, na mocny ogień, żeby ją tylko podpiec i już jest gotowa. Więc to troszeczkę takie tutaj techniczny aspekt u mnie wygrywał. Aczkolwiek, tak jak mówię, ostatnio już wracam do tego, że jednak białą kiełbasę sobie surową zamykam w woreczek i później parzę każde 5 sztuk na przykład osobno.